Smoka. A, twojego.
Aha, jest git. No ja rzuciłem. Uważaj, uważaj. Brawo, Duga. No nie zauważyłem, kiedy dwóch padło.
Nie widzę. Kurwa.
Ojciec?
Dobrze.
No, Mołotejdża.
Mołotow?
Kurwa, długa idzie, ale Sinkok patrzy. Sinkok patrzy, dobrze.
Jest git, jest git. Na razie ojciec nie leci.
Sinok, Sinok. Sinkok, kurwa, jak Hancock.
Kurwa, muszę wejść.
Synek się rozłączył. O nie.
Chuj.
Idę na tego. Wąż.
Nie wierzę, nie patrzę, uważaj.
O, jest.
Nie widzę.
Długa wszedł, na respie jest naszym. Bierze zakładnika, bierze zakładnika.
Idę ci pomóc, idę ci pomóc. Brawo, ojciec.
Dobrze, brawo, brawo, dobra, dobrze, brawo. Kurwa.
Będzie przerwa sama?
Co?
No kurwa ma, gdzie jest przerwa?
Już mieliśmy techniczną.
No ale powinna być taka od rozłączenia się.
No, mieliśmy już taką. Na ciebie zaliczyło.
A nie mieliśmy takiej, co głosowaliśmy?
Nie, drugą na ciebie zaliczyło.
Tam była faktycznie.
No ja pierdolę. Synek, coś ci odjebał.
Synek, ale się odjebał.
Suki kabel przegryzły?
Idź ojciec na Darka, zostań na Darku.
Dobra, smoka ci rzuciłem.
Mhm.
Teraz się tylko strasznie pierdolić. Synek kurwa przez siebie.
Podłączysz się, czy jak?
No już jest.
Dobra.
Matka będzie ci... Rzucaj, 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 rzucaj.
Mam 40 zbite. Mają skauty i jakieś gówniaki, więc... Źle smoka rzucili. Może będą wbijać do mnie i zginą. Uważaj, ojciec, uważaj, uważaj. Rzuć Mołotowa. Ojciec daleko. Mołotowa do mnie tu. Zajebiście. Zajebiście, był w nim. Gość dostał banie.
Kurwa!
Nice. To chyba nawet 382 stres. Nie widzę, ojciec, nie widzę.
Nice.
Ostatni na skrzyżowaniu prawdopodobnie. Scout. Scout na skrzyżowaniu. Scout na skrzyżowaniu.
Tak, jestem, jebaniec.
Bartek, wyegzekutuj go. Brawo.
Kurwa, przegrałem mi sobie. No nie, dobra. To był przyjacielski granat chyba, albo jakiś taki kurwa mało agresywny wrogowy.
O kurwa, mam czwórka wziąłem? Nie, nie wziąłem.
Mogę komuś kupić jak coś. Bartek, chcesz 4-4?
Nie, już mam.
Ale nie masz kamizelki.
Mam.
Ma.
Ma?
No dobrze, no może.
Nie, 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 na pewno. Dajesz, synek, teraz ace. Uważaj, bo biegną.
Biegną. Przeładowuję.
Przebieg! Synek, uważaj. Bo nie wiem, czy ktoś tu tuptał, czy nie.
Chyba spokój.
Chyba nie przebiegł.
Chyba, ale nie wiem, co w tym smoku jest.
Matka, smołka rzucasz?
No. Dobra. Spokój.
Ej, coś mi się Kurwa, dobra, już jest.
Na razie spokój. Cisza na czacie. Brawo, Bartek.
Dorzuć smołka tutaj, jak się skończy. Tylko jeszcze nie teraz. <laughs> Już wiedziałem, kurwa.
Ojciec zaraz mołotów.
Rzucaj, rzucaj, synek.
A, synek? Okej.
Zabiję go, kurwa, na oknach. Obity na oknach był.
No to rzuć mu hejcza.
Rzuć granata, rzuć granata.
Rzuć, póki jest smoke. Aj. Kiedy palić?
Ja palę, ja będę palił.
Dobra.
Ja sam, ja sam.
Aj.
Boże, Matkowska.
Kurwa, ja już amunicję. Ała.
Aha, nic mi nie zadało to. Ojciec, uważaj, będą wchodzić.
O chuj, nic nie widzę.
Palę się, muszę wyjść. Jeden na skrzyżowaniu, prawdopodobnie dwóch.
Dobra, zostanę na krótkiej.
9 sekund. Ojciec, jeszcze jeden może być. Synek, pomóż mu.
Obity jest.
Dobra, 2 sekundy.
Dobra, nie ma szans.
Zabijcie go, żeby nie miał broni. Mamy dużo pieniędzy.
A gdzie on jest?
Gdzieś przy skrzyżowaniu.
Na kuchni. A nie, to nie ten?
Dobra.
Nie, ja przeszedłem.
No dobrze, no.